Zapraszam do subskrybowania, bo jeżeli dobicie do sześćdziesięciu subów, yy, to będzie konkursik na sto oryginalnych kart plus jedną rzadką, na przykład z żółtą gwiazdką, czyli około wartą pięćset złotych. Za darmo konkursik. Kto yy, wyśle najwięcej osobom ten filmik, ten yy, wygra konkursik i kto wszystkie filmiki polajkuje i prześle wszystkim, żeby posubskrybowali i udostępni po prostu nasz kanał, to zaraz pokażę, co będzie do wygrania. Taka karta duża. Yy, taka karta, no, to jest też taka rzadsza trochę. Yy, któraś z tych rzadkich kart, ale to może jak dobijecie do stu subów, to będzie taka. One są warte około tysiąc złotych jedna. Tak, wiem, drogo. Ale wy za darmo to wygracie. Jak dobijecie dużo subów, wszystko polajkujecie i wyślecie to wszystkim. No jeszcze napiszcie w opisie, co macie zrobić, yy, żeby wziąć udział w konkursie na sześćdziesiąt subskrybentów albo jeszcze na sto. Dobra. A potem takie trzy bulki kart, taki, taki, taki lub z inną energii i taki. Czyli takie bulki kart, duża karta, tak i taka. Będziemy może, ale to może, jak dobijecie jak najwięcej. Będzie do wygrania. Teraz wam pokażę. Ta karta. Ale jak dobijecie najwięcej, ile możecie tylko subów, więcej niż sześćdziesiąt, to jeszcze ta karta. Zapraszam do obejrzenia moich następnych odcinków. Piszcie w komentarzach, kto bierze udział. Papatki!